W internecie pojawia się bardzo dużo wpisów podpisanych przez osoby lasu, proszę Państwa, o zagrożeniu, jakie wynika dla ludzi z powodu obecności wilków w lasach.
Aha, to się na tak
Mój dziadek, Piotr Sumiński, brał udział w zawilczaniu lasów polskich, w ogóle europejskich i doskonale znał ten gatunek, więc czuję się upoważniona, żeby Państwu powiedzieć, że do tej pory nigdy jeszcze nie zdarzył się atak wilka europejskiego, dzikiego wilka europejskiego na człowieka. 3, 4.
3, 4.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
I będziemy dzisiaj rozmawiały o bardzo ważnej sprawie i ważnej osobie, albowiem
O wilku.
o wilku. Dlaczego o wilku? Domyślasz się dlaczego?
Biorąc pod uwagę tę nagonkę dzisiejszą na wilki, to domyślam się. Chodzi o to, żeby trochę rozwiać, a w zasadzie nie trochę, żeby po prostu rozwiać wątpliwości, dlatego że jak ludzie czytają i słyszą, że wilki są krwiożerczymi bestiami, które mordują ludzi, to wymaga to komentarza.
Więc właśnie dlatego chcemy to zrobić, dlatego że w internecie pojawia się bardzo dużo wpisów podpisanych przez osoby lasu, proszę Państwa, o zagrożeniu, jakie wynika dla ludzi z powodu obecności wilków w lasach.
Aha, to się na tak
I to mną, to zresztą robimy to również na prośbę Agnieszki Mii Wild, Agnieszki Stroniewskiej, która u nas gościła, bo ona również to zauważyła i chce, a ja czuję się w tej dziedzinie specjalistką. Dlaczego? Dlatego, że mój dziadek był i do tej pory w wielu dziedzinach jest, choć dawno nie żyje, specjalistą od tak zwanej zwierzyny łownej, okropna nazwa, i szczególnie od drapieżników. I mój dziadek, Piotr Sumiński, brał udział w zawilczaniu lasów polskich, w ogóle europejskich i doskonale znał ten gatunek, więc czuję się upoważniona, żeby Państwu powiedzieć, że do tej pory nigdy jeszcze nie zdarzył się atak wilka europejskiego, dzikiego wilka europejskiego na człowieka w historii sięgającej czasów pana Wołodyjowskiego, a nawet wcześniej. Nie zdarzył się taki atak.
Tylko użyłaś tu słowa bardzo kluczowego, dzikiego wilka europejskiego.
Tak, dzikiego wilka europejskiego, nie takiego wilka, którego ktoś nielegalnie po zabiciu matki, czyli wadery, wykradł z jej gniazda i albo sprzedał komuś, albo sam trzymał. I taki wilk nie jest już dzikim wilkiem.
Mhm.
Takie zwierzę jest dalej wilkiem, ale przestaje bać się człowieka. I taki wilk może być rzeczywiście zagrożeniem przede wszystkim dla zwierząt trzymanych przez człowieka, mam na myśli zwierzęta gospodarskie, jak i psy. Ale proszę mi powiedzieć, kto kocha psa, trzyma go na łańcuchu, bo zagrożony będzie pies, który jest na łańcuchu, prawda?
Tak, i nie ma gdzie się schować, nie ma gdzie uciec.
I nie ma gdzie uciec. Więc to jest jakby, to znowu bije w człowieka. I zagrożeniem może być krzyżówka wilka z psem, co jest nielegalne, ale jest czynione w dalszym ciągu. I te zwierzęta są sprzedawane ludziom, którzy chcą mieć wilczka. Chcą mieć tego wilczka, a takie zwierzę nie jest ani wilkiem, ani psem i zachowuje te cechy, które w przypadku psa są niepożądane.
Mhm.
Więc stwarza ogromne kłopoty i stąd się biorą te wyssane z palca historie o tym, jak wilk atakuje ludzi. To jest nieprawda. Wilk się bardzo boi człowieka, bo wie, że człowiek to śmierć.
Czyli wilk zrobi wszystko, żeby człowieka nie spotkać.
Więc tych wilków jest teraz trochę więcej w lasach polskich, na szczęście dla tych lasów. Myśliwi mówią, że one stanowią zagrożenie dla zwierząt kopytnych w lesie, tak szczerze mówiąc parzystokopytnych bardziej, czyli saren, jeleni, danieli, łoś, dla łosia wataha wilków też może być. Zaraz przejdziemy do tego, co to jest wataha i że jest to bezsensowna nazwa tak naprawdę. Może być zagrożeniem. A tymczasem jaka jest prawda, Marta, wiesz?
Mogę się domyślać, że jeżeli myśliwi, mając poparcie rządu, rzucą się na wilki, które przecież są takim potwornym zagrożeniem, to będą mieli więcej zwierząt, które byłyby zjedzone przez wilki, do upolowania.
A właśnie, konkurencja.
Tak.
Konkurencja, proszę Państwa, wyłącznie konkurencja. To chodzi o to, że jeżeli wilki będą polowały na te zwierzęta, na które mają ochotę myśliwi, to tych zwierząt będzie mniej. Ale tu też tkwi bardzo ważna sprawa jako jej sedno. Wilk potrafi wyselekcjonować do zabicia i zjedzenia, nie zabicia dla przyjemności, zwierzęta słabe i chore.
A nie dla futra.
Wilk nie jest inteligentny niezmiernie, nie będzie się wysilał na zwierzę w pełni sił, tym bardziej, że pamiętajcie Państwo, że wilkom jako grupie Udaje się polowanie mniej więcej 1 na 5, a czasem nawet 1 na 10, zależnie od zwierząt, na jakie poluje. Więc on będzie szukał zwierzęcia takiego, które nie będzie stawiało mu oporu, który może być zagrożeniem dla jego zdrowia. Bo trzeba pamiętać, że jeżeli wilk zaatakuje zwierzę w pełni sił, to ono też może go poranić. Poranienia mogą grozić nawet śmiercią, infekcją i śmiercią. Wilk o tym wie.
No, w najlepszym przypadku wilk po prostu się nie naje, bo zwierzę zdoła mu uciec. Więc i tak nie będzie to opłacalne.
Tak, a poza tym jak zaatakuje silne zwierzę, to się naraża na walkę, prawda, która może go kosztować zdrowie. Tymczasem myśliwi polują na jakie zwierzęta?
No, na te najpiękniejsze i na te najbardziej zdrowe i okazałe, bo przecież co to za pochwalenie się jakimś
A właśnie. Więc zubażają w sposób niewiarygodny naszą faunę leśną, dlatego że w tych rejonach, gdzie są wilki, populacje zwierząt kopytnych w lesie są zdrowe i silne, bo rozmnażają się tylko te zdrowe i silne.
zabiedzonym, no tylko one zostają przy życiu.
Dokładnie tak. Natomiast tam, gdzie uczestniczą w tym myśliwi zamiast wilków, jest wręcz odwrotnie. Jest wręcz odwrotnie. To jest nie... Teraz wejdziemy na dziki. Mówi się, że ta populacja dzików, która jest, to są takie charłaki, są takie słabe te dziki, jest dużo takich małych, co to nie wiadomo, czy to urośnie, nie urośnie i nie ma tych takich pięknych.
A tak się mówi?
Tak się mówi. Wiesz, dlaczego tak się mówi?
Bo pewnie te najpiększe zostały już wydrznięte przez ludzi.
Oczywiście. Dziki mnożą się dużo intensywniej wtedy, kiedy jest ich odstrzał. To jest chęć zachowania gatunku. I wtedy, kiedy myśliwi wybijają te najpiękniejsze, największe osobniki, wtedy rozmnażają się te słabsze. I konsekwencja jest taka, jaka jest. Jaka jest natura wilka? Mówi się, że to jest taki niebezpieczny drapieżnik. Nie, proszę Państwa, to nie jest niebezpieczny drapieżnik. To jest po prostu drapieżnik, który żyje w grupach rodzinnych, zupełnie niesłusznie zwanych watachami.
To jest po prostu drapieżnik.
Bo wataha to jest zbiór przypadkowych osobników, prawda? No, poszła taka wataha.
A tutaj tak. Tutaj osobniki są jak najbardziej nieprzypadkowe.
A to jest rodzina.
Przy okazji nie dość, że rodzina, to jeszcze rodzina, która ma takie prawa wewnątrz, jakich można zazdrościć, bo my oczywiście, gdyby wszystkie rodziny ludzkie wyglądały tak jak rodziny wilcze, to świat ludzki byłby Arkadią.
Nasze rodziny powinny się uczyć. To prawda. To jest bardzo zgodna rodzina, mama i tata, mówi się samiec alfa, samica alfa. Samiec basior, samica wadera, to są wszystko też niestety łowieckie nazwy, ale tak się przyjęło.
I że to są alfa, jedno i drugie jest alfa. No w pewnym sensie jest, ale to są po prostu rodzice. Rodzice reszty grupy rodzinnej. I najczęściej w takiej watasze są dwa pokolenia. Jak się urodzą malutkie, to jeszcze jest
To wcześniejsze.
to wcześniejsze, dlatego że wilki, które kończą 2 lata, są gotowe do zakładania swoich rodzin. Część z nich odchodzi, część nie odchodzi, bo to nie jest tak, że wszystkie, ale jednak ten okres, kiedy skończą 2 lata, są gotowe i bardzo duża ich część korzysta z tego, żeby zakładać swoje watachy. Łączą się wtedy z tą młodzieżą, która odeszła z innych watach. Nigdy nie krzyżują się wsobnie, czyli nie zawierają kazirodczych związków, tylko szukają sobie partnera, partnerki z innej rodziny, gdzie też już dorosły, i zakładają swoją. Bardzo trudny jest taki początek nowej wilczej rodziny, bo są tylko dwoje. Ponieważ tam, gdzie jest ich więcej, wataha rodzina z reguły taka duża, liczy około siedmiu członków, to jeżeli rodzą się maluszki, małe wilczęta, to udział w ich wychowaniu biorą wszyscy, cała grupa rodzinna. Czyli siostry i bracia z poprzednich pokoleń i wychowanie takiej grupy jest dużo, takiej grupy maluszków jest bardzo dobre, znaczy gwarantuje, dużo większe daje szanse, aniżeli wtedy, kiedy ich jest dwoje, tylko dwoje.
Bracia i... No wiadomo.
Dlatego, że w takiej normalnej watasze, rodzinie wilczej, wtedy, kiedy wszyscy idą na polowanie, to zostaje piastun lub piastunka. Zawsze dzieci nie zostają same, póki są jeszcze malutkie.
Mhm.
Najpierw jest to mama, potem jeżeli mama uczestniczy w polowaniu, to piastun lub piastunka pilnuje tych maluchów, żeby się nic nie stało. Dzieci otoczone są, wychowane w takiej rodzinie, są bardzo zdrowe psychicznie również, dlatego że wilki są bardzo wesołymi zwierzętami i bardzo lubią młode, lubią się bawić. Starsze rodzeństwo bawi się z tym młodszym.
Mhm.
Zabawa służy do tego, żeby uczyć się współpracy na przyszłość, bo dopiero podrośnięte wilczki, takie półroczne, idą obserwować, nie biorą udziału w polowaniu, obserwują polowanie, uczą się, na czym w ogóle to polega, a współpraca podczas łowów wilczych, szczególnie w zimie, dlatego że w lecie polowanie ogranicza się najczęściej do drobnej zwierzyny, której powinno być bardzo dużo w lesie, czyli do gryzoni, do jakichś drobnych zwierząt.
Właśnie. Mhm.
Są to takie przekąski, których trzeba więcej znaleźć, ale do tego nie potrzeba współpracy żadnej, bo każdy sobie znajdzie sam, prawda? Natomiast w zimie tego nie ma. W zimie poluje się na grubego zwierza. Wilki polują, więc wtedy powodzenie polowania zależy przynajmniej w 70 jak nie więcej procentach od współpracy całej grupy rodzinnej, czyli całej rodziny. I to jest najtrudniejsze zadanie dla tych młodych, żeby się tego nauczyć. Do tej pory tak naprawdę nie znamy tego języka, którym one rozmawiają na duże odległości, kiedy razem robią nagonkę na dużego zwierza. Bo to wygląda, jakby miały telefony komórkowe i słuchawki w uszach i się porozumiewały.
Tak.
Nie mają ich. A jednak porozumiewają się tak, że doskonale, precyzyjnie współpracują ze sobą. Jest to nie do uwierzenia. Na pewno widzieliście takie filmy robione z parku Yellowstone. To nie są co prawda wilki europejskie, to są wilki kanadyjskie, amerykańskie, ale polują dokładnie tak samo. Jak to wygląda? To jest to po prostu tak, jak one by były połączone niewidzialną siecią. Wiedzą, który ma wyjść bardziej do przodu, w którą stronę mają.
Nie wiemy, jak wygląda komunikacja między nimi tak naprawdę.
Znaczy, ja myślę, że jest to komunikacja tak jak język migowy. Myślę, że znaki, które językiem ciała sobie dają, bo widzą się, mogą się widzieć, też nie zawsze mogą się widzieć, zależy jaki jest teren, ale że w dużej mierze odgrywa tu sprawę język ciała, jak również to, co jeszcze cały czas waha się na skali realnej i nierealnej, poza werbalne, taka telepatia, takie porozumiewanie się na odległość na pewno też tutaj ma jakieś znaczenie.
Możliwe. No właśnie.
Jest to coś bardzo ciekawego, godnego tego, żeby to badać i się nad tym zastanawiać, ale jak zabijemy wszystkie zwierzęta, to nie będzie czego badać. Do tego nie wiem, ile jeszcze mamy czasu, Kamilu.
Mamy jeszcze chwilkę.
Jeszcze mamy, dlatego że chcę Państwu powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, że teraz zrobiła się moda, duża moda na pokazywanie różnych zdjęć. I jest bardzo fajnie zrobić sobie selfika z jakimś zwierzęciem dzikim. Nawet są takie miejsca, gdzie ludzie chcą sobie zrobić takie zdjęcie i wykładają na przykład jakiś kawałek mięsa, bo wiedzą, że tam są, zaczajają się takie czatownie, można powiedzieć.
Mhm.
I tam można w takiej czatowni się zaczaić, wyłożyć jakiś kawałek mięsa i czekać, aż ten wilk przyjdzie i zrobić mu zdjęcie. Nie ma nic głupszego i gorszego. Co to jest za mięso? Najczęściej jest to mięso kupione w supermarkecie, czyli jest to albo wieprzowina, albo wołowina, albo jeszcze jakieś inne, pachnące człowiekiem i zwierzęciem gospodarskim.
Czego uczymy dziko żyjące wilki? Tego, że tam, gdzie jest człowiek, tam będzie jedzenie.
Tam będzie jedzonko.
Podchodzą, znają zapach zwierząt gospodarskich, podchodzą i to my sami to robimy.
Mhm.
A potem jak one zaczynają podchodzić i komuś zjedzą owce, to chcemy je zabić.
A, to jest wielka paranoja wtedy, tak.
Bo takie miejsca, gdzie można w ten sposób zwabić drapieżniki, są najgorszym i najgłupszym pomysłem, jeżeli chodzi o zwierzęta leśne. Bardzo, bardzo głupim, bo prowadzącym właśnie do konfliktu. Tyle się mówi o tym, żeby nie karmić niedźwiedzi. Dlaczego?
No, bo niedźwiedź przestanie się bać człowieka, zacznie szukać jedzenia tam, gdzie jest człowiek.
I równocześnie robimy czatownię, gdzie zapłacisz parę groszy, możesz się tam zasadzić, wyłożyć schabowego i czekać.
No jest to... Tak.
Proszę Państwa, gdzie logika? Ja znowu, ja to wszystko mówię po to, żebyście zrozumieli, że wilk nie stanowi żadnego dla was zagrożenia. Żadnego. Wilk się boi i powiem wam jeszcze, że nawet jeśli w waszym lesie, tam gdzie mieszkacie, są wilki i ich nie widzicie, to nie znaczy, że one was nie widzą.
Mhm.
Zobaczyć wilka jest bardzo trudno. On się potrafi tak kamuflować i tak schować, że będzie was obserwował, będzie was widział i drżał, że nie zobaczy flinty, ale wy go absolutnie nie zobaczycie. Więc co zrobić, jeżeli spotkamy wilka? Co zrobić?
Ja bym nie robiła...
Jeżeli mamy takie szczęście, że zobaczymy wilka w lesie, bardzo dobrze stanąć.
Ja bym nie robiła nic. Ja bym po prostu stała i patrzyła na wilka.
Stanąć i cieszyć się tą chwilą. I cieszyć się, że macie tak, że to jest dla was naprawdę wielka, wielki nagroda za spacer po lesie, zobaczyć coś takiego. I ci, którzy się boją, mogą się powolutku wycofać, nigdy nie uciekać, bo nie ma powodu uciekać. Natomiast ja uważam, że jedyne co zrobić, to stać i delektować się tym widokiem.
I patrzyć.
I oczywiście, jeżeli to się zdarzy w ten sposób, że nie wabiliście w żadnym wypadku tego zwierzęcia, możecie zrobić zdjęcie. Jeżeli macie, wszyscy mają telefony komórkowe, to możecie zrobić zdjęcie temu wilkowi, ale proszę do niego, broń Boże, nie podchodzić, bo po pierwsze ucieknie i już zdjęcia żadnego nie zrobicie, a po drugie, im bardziej zbliżamy się do dzikich zwierząt, tym bardziej im szkodzimy.
No właśnie.
Więc nie zbliżajmy się, stańmy, przyjrzyjmy się i dziękujmy losowi, że taki był dla nas łaskaw, że mogliśmy zobaczyć prawdziwego dzikiego wilka, który nigdy, nigdy nie nastawał na człowieka jak do tej pory, a żyje na tym świecie naprawdę dłużej niż gatunek ludzki.
Ja miałam przyjemność wspaniałą dziś rano spotkać się z dzikim, przecudownym lisem, bardzo zdrowym, z ogromną kitą, który przechadzał się po mojej ulicy, zaglądając to do strażaków, to do niewidomych, potem popatrzył na mnie, był tak cudowny, nie bał się niczego, więc podejrzewam, że nikt mu nigdy krzywdy nie zrobił w tej okolicy.
Uwielbiam lisy. Ale trafi już niedługo, już się zaczyna sezon łowiecki, na lisy też i niestety te piękne ogony będą potem wisiały przy futrze jakiejś krwiożerczej elegantki, bo inaczej tego nie mogę powiedzieć.
No, tak.
Chyba musimy kończyć już.
Musimy kończyć.
Także bardzo dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za wszystkie polubienia. Bardzo prosimy o udostępnienie tego, bardzo prosimy.
Tak, prosimy o udostępnienie tego, jak i wszystkich naszych filmików, ale tego zwłaszcza i tego bobrzego murem za bobrem, proszę Państwa, jeśli ktoś nie wie, dlaczego murem za bobrem, i teraz murem za wilkiem.
Tak, jak najszerzej. Tak. I teraz murem za wilkiem, i murem za wilkiem. Tak, tak.
I do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.
Uwaga, krótka reklama. Książki Doroty Sumińskiej, wydane przez Wydawnictwo Literackie, możesz kupić przez internet w promocyjnych cenach. Zapraszamy. www.zwierzecisie.pl/ksiaski.